Zadanie piąte. Dane są dwie przecinające się proste. Miary kątów utworzonych przez te proste zapisano za pomocą wyrażeń algebraicznych. Zobacz rysunek. Dokończ zdanie, wybierz dwie odpowiedzi, tak aby dla każdej z nich dokończenie poniższego zdania było prawdziwe. Układem równań, w którym zapisano prawidłowe zależności między miarami kątów utworzonych przez te proste, jest układ. Tutaj jest ważne, że mamy wybrać dwie odpowiedzi. Widzimy, że mamy tutaj parę kątów wierzchołkowych, to jest kąt alfa plus beta i kąt dwa alfa minus beta. Pamiętamy o tym, że kąty wierzchołkowe mają równe miary, czyli szukam równania takiego, gdzie mam alfa plus beta równa się dwa alfa minus beta. No i takie odpowiedzi mam w podpunkcie A i w podpunkcie B oraz w podpunkcie E. Czyli będziemy wybierać jedną z tych trzech odpowiedzi. Popatrzmy teraz na y, drugie równanie, jakie możemy ułożyć. Widzimy, że mamy tutaj kąty przyległe, czyli dwa kąty, których suma wynosi sto osiemdziesiąt stopni. I możemy mieć zapisane, że beta plus dwa alfa minus beta równa się sto osiemdziesiąt albo alfa plus beta plus beta równa się sto osiemdziesiąt. No i teraz poszukamy takich równań. I widzimy, że takie równanie alfa plus beta plus beta równa się sto osiemdziesiąt jest w podpunkcie B, czyli dwa równania są prawdziwe. Przekształcając natomiast równanie beta plus dwa alfa minus beta równa się sto osiemdziesiąt, odejmując obustronnie dwa alfa minus beta, otrzymamy, że beta równa się sto osiemdziesiąt odjąć dwa alfa minus beta. I mamy takie równanie w podpunkcie E, czyli naszymi odpowiedziami do tego zadania będą podpunkty B i E.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym, subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.